Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Muchu, a to jest Instytut T Z T. Jesteśmy Kratosem w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy ostatnio, czyli przed grobem architekta. Jesteśmy już właściwie na ostatniej prostej przed główną walką z bossem. Tymczasem zacznijmy sobie. Mamy tutaj stempel. No Kratosie, naciśnijmy go. Zobaczmy, co się stanie. Otworzy nam się, otworzyły nam się drzwi. Włączył nam się czas, co słychać w tle, że tyka czas. Musimy zdążyć. Słuchajcie, z góry też od razu was przepraszam za problemy techniczne. One wynikały z sytuacji takiej, że przez chwilę miałem ustawione odświeżanie ekranu na sto czterdzieści cztery herce. Mój głupi błąd i po prostu trochę sygnał uciekał. Dopiero za jakiś czas się skapnąłem, jaka jest sytuacja, bo sygnał mi uciekał. Także wybaczcie. Tutaj mamy kolejny stempel, jak sami widzicie. Również otworzył nam drugie wrota. W tej chwili nie jest to dla nas aż tak ważne. Tam minęliśmy jeszcze po drodze posąg, który będzie nam potrzebny. Tymczasem udajmy się tutaj dalej. Zróbmy na razie to, co do nas należy, czyli porozwalajmy sobie. Mamy tutaj też kolejne interaktywne miejsce, zaraz się tym też zajmiemy. Na razie porozwalajmy sobie wszystko i pozbierajmy orby. Otwórzmy drzwi. Nic nie musimy uzupełniać, mamy za to komitet powitalny. Mamy już tak na maksa zupgrade'owane bronie, że właściwie dajcie nam tutaj cokolwiek. Zjemy go na śniadanie w ogóle, nawet nie zastanawiając się, że coś po drodze robiliśmy. W porządku, droga oczyszczona. Oho, już tam wyłażą. Puśćmy mu armię Hadesa. Szybko go wykończymy. Aha, tu jeszcze są te maluchy. No to nie możemy pozwolić, żeby zrobiły się duże. Pamiętamy.
Że jak podrosną, to będziemy mieli dużego Cerbera do rozwalenia. Tego nie chcemy, więc trzeba dusić w zarodku. No jest ich dużo. Jeszcze jakiś? Jeszcze. Teraz koniec. Tu jest zepsuta drabina. Nie dostaniemy się. A po drugiej stronie jeszcze jedno piórko. Koniec gry, a właściwie jeszcze nie jest zupgrade'owane to do końca. No mam nadzieję, że znajdziemy jeszcze dziś to jedno piórko, bo już dawno zupgrade'owaliśmy sobie życie. Co tu nam pozostało? Tu wejść na górę. No i mamy tutaj mechanizm. Przyjrzymy się temu. Jest dźwig z ciężarem. Uruchamiamy sobie dźwignię, przesuwając. Patrzymy, jak cień pada ładunku. Jest ok. No to spuszczamy ładunek. Ok. Mamy to rozwalone, ale chyba nie będziemy tracić czasu i od razu też cofniemy sobie ten ładunek. Przesuniemy sobie dźwig, właściwie to ramię dźwigu przesuniemy sobie w to miejsce, które wam pokazywałem przed chwilą, czyli na ten stempel. Jeszcze kawałek, nie, jeszcze kawałek, dobra. No i w ten sposób będziemy mieli zablokowane już jedne drzwi. Otworzą nam się na stałe z tego stempla tych trzech drzwi. No to jeszcze pozostały nam dwa. Zejdziemy sobie tutaj na dół. A no użyjemy chyba armię Hadesa. Powinno to się szybko skończyć. Aha, ale jeszcze, tak? Tutaj. Dwóch ich nawet, o kurde. No to nie, pomóż.
W porządku. No to co? Bierzemy sobie teraz statuę, przesuwamy aż do tamtego otworu, który rozbiliśmy dźwigiem. No i wrzucamy ją na dół. A widzicie, jest stempel. Także żeby już też czasu nie marnować bez sensu, to zrobimy to tak, jak powinno się to zrobić. Kładziemy stempel. Kładziemy na stempel statuę i drugie drzwi też już mamy zablokowane, więc zostały nam tylko te pierwsze. Więc musimy dostać się na sam początek, tam gdzie zaczynaliśmy. Tam jest ostatni stempel. No i to będzie akurat najgorsza droga. Próbujemy. Próbujemy zatem. Od razu sobie zapiszemy. No to ruszamy w takim razie. Timer uruchomiony. No i próbujemy.
Kilka przewrotów. No, uda się, uda się. No dobra. Wspaniała rodzina. Bo wygląda na to, że to jest ta rodzina tego architekta. Najpierw tutaj się rozejrzymy, co tutaj mamy. Projekty tego architekta. Aha, jak widać, to są jego szkice dotyczące tych wszystkich właściwie pułapek, które mieliśmy po drodze. To była ta kula trzymana przez Atlasa. Tutaj też właściwie na razie jeszcze nie umiem na szybko. A, to jest, widzę, że zapadnia jakaś strzelająca. No tutaj też jeszcze kilka chyba jakichś mamy tych szkiców, zobaczmy. No można rozpoznać oczywiście znajome, znajome nam pułapki, które mieliśmy okazję poznać tego architekta. Tutaj ten dźwig ostatni chyba jest, tak? Mhm. Nie widzieliśmy rzewne słowa. A tutaj kogo mamy? A tutaj nam brakuje oczywiście. Wiemy, czego nam brakuje i co musimy zrobić. Tylko komu tym razem trzeba? Czyli trzeba będzie urwać głowę. No, tylko jak? O, teraz jest. Okej. Zrób to dyskretnie, Kratosie. Bardzo subtelnie ci to wyszło. No to ruszamy. Gdzie jesteśmy na razie jeszcze nie wiem. Ja widzę. Tam musimy się udać na szczyt tym razem. Na razie pozbierajmy sobie tutaj po kolei. Wow! Jest ostatni. Ostatnie piórko. Dobrze, czyli teraz mamy już wszystko na maksa, jeżeli chodzi o naszą manę i o nasze zdrowie.
Tak więc udało się wszystkie upgrade'y pozbierać. Oczywiście zbyt mało orbów mamy, żebyśmy mogli zupgrade'ować wszystkie bronie, które obecnie mamy. To trzeba zrobić w inny sposób. Ok, stan zapisany. To jest przegląd. Co my tutaj mamy? Zwróćcie uwagę. Tak, tak jak mówiłem przed chwilą, żeby wszystko zupgrade'ować na właściwie na, na jednym przejściu gry, trzeba to zrobić w inny sposób, ale to jest rozmowa na, na inny film. Podczas normalnego grania niestety nie jesteśmy w stanie zdobyć tyle orbów, żeby wszystko zupgrade'ować, więc warto po swojemu i w swoim stylu, tak jak kto lubi, upgrade'ować sobie rzeczy, które najbardziej lubicie używać, tak jak ja to robię. No i co tutaj mamy? Schody. Schodzimy. Ech, tu razem, tym razem tutaj nie schowali skrzyni. Okej, czeka nas arena. A tutaj trzej bogowie. Hades, Posejdon i Zeus, którzy czekają na nas. No to ruszamy. Zatem zaczynamy arenę. Trzeba sobie znaleźć jakieś bezpieczne miejsce. Aczkolwiek tutaj nigdzie nie ma bezpiecznego miejsca. Wszędzie trzeba troszkę ogarniać sobie rzeczywistość, bo zobaczcie, nawet ze ścian co jakiś czas, jeżeli nawet będziemy sobie tutaj chcieli stanąć, pojawiają się ognie, których trzeba unikać, więc nie dadzą nam tutaj postać w jednym miejscu. Warto używać armii Hadesa. To jednak jest pewna kontrola tłumu, sami zresztą widzicie.
Udało się. Zaliczyło nam arenę. No to idziemy teraz do trzech bogów. No jeszcze po drodze przeszukamy, co tutaj jest. Mhm. Mhm. Aż tak nawet, tak? Obraz przyszłości. A. Zobaczymy, czy to, czy to prawda. Tutaj te chyba już nic nie... A, jeszcze są jakieś... Dobra. No chory bym był, gdybym tego nie zobaczył. W porządku. Teraz już jestem usatysfakcjonowany, że wszystko znalazłem. Dobra, co tutaj mamy? Zobaczmy zatem. Tak jak mówiłem, Lord Hades, Zeus i Lord Poseidon. Tu mamy jakąś wajchę. Jest puszka Pandory. To, na co czekaliśmy tyle godzin, w końcu dotarliśmy do puszki Pandory. No i co możemy tutaj z tym zrobić? Tworzyć to? Co tu możemy zrobić? Tworzyć, przesunąć?
Kratos, your quest is at an end. You are the first mortal to ever reach Pandora's box. There is still time to save Athens. You must bring the box back to my city and use it to kill Ares. Return to Athens, Kratos. Return and save my city.
No zobaczymy, czy to się uda. No to co? Ruszamy w takim razie. Wydawać by się mogło, że jedziemy do góry? A tak naprawdę okazało się, że jechaliśmy na dół. A, i w którym miejscu my weszliśmy? Jesteśmy na samym początku wejścia do tej świątyni Pandory. No to co, pchamy?
You must bring Pandora's box back to Athens, Kratos. You cannot defeat Ares without it.
Łatwo ci powiedzieć, Ateno. Co myśmy przeszli? To tylko my wiemy. Tyle godzin, tyle zagadek, tyle pułapek.
After a thousand years, Pandora's box was at last freed of its confines. Kratos had found the means to destroy the god of war. Far away in Athens, Ares knew Kratos had succeeded in his quest.
Mm, skapnął się.
So, little Spartan, you've recovered Zeus's precious box, but you will not live long enough to see it opened. I will see to that. Goodbye, Spartan. You will rot in the depths of Hades for all eternity.
As the life began to leave Kratos, his thoughts returned to that fateful night.
Nie no, no chyba żartują.
Even in death, the memories, the visions would not fade.
For how could he forget spilling the blood of his own family? A cruel trick orchestrated by the god of war.
My wife, my child, how? They were left in Sparta.
You are becoming all I'd hoped you'd be, Kratos. Now, with your wife and child dead, nothing will hold you back. You'll become even stronger. You will become death itself.
But as the flames consumed the temple, Kratos realized his true enemy was the god who once saved his life, the same god who had now taken everything from him.
Ares!
From this night forward, the mark of your terrible deed will be visible to all.
Mm, niewiele się pomylił.
The ashes of your wife and child will remain fastened to your skin, never to be removed.
And with that curse, all would know him for the beast he had become, his skin white with the ash of his dead family.
Teraz już wiemy, dlaczego Kratos jest blady jak ściana, chociaż żyje w Grecji.
The ghost of Sparta had been born. In the end, in death, he had failed.
To popioły córki i żony.
As the minions of Ares claimed Pandora's box, Kratos' life faded, and his cursed soul was cast into the fires of Hades.
A w międzyczasie, no nie no, szkoda słów.
And Kratos fell into the underworld, the river Styx beckoning below, the currents strong enough to carry even the strongest mortal to his eternal resting place.
A my gdzie spadamy?
But Kratos had no intention of resting yet. He intended to live, to return to Earth and complete his quest.
Let go, fool! You won't drag me down to that cursed river!
There is a task left for me above. I will see it completed.
You again?
<laughs> Kogo my tu spotkaliśmy? Znowu tego typa z Łodzi, właściwie z początku gry, co klucz mu zabraliśmy. No ale oczywiście puszki Pandory nie mamy, a wylądowaliśmy gdzie? U Hadesa. Ech, szkoda słów. No to zobaczmy, co nas tutaj czeka. Tak więc ścieżka Hadesa to już jest temat na następny odcinek, także dzięki serdeczne za oglądanie i słyszymy się w następnych materiałach. Na razie, hej!